Hej, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w bardzo ekskluzywnej części Bali, Nusa Dua. Jest to ekskluzywne miejsce, gdzie znajdują się pięciogwiazdkowe hotele, różne resorty i tak dalej. Dbają tutaj o czystość i bezpieczeństwo turystów. Wygląda na to, jakby to miejsce było właśnie stworzone wyjątkowo dla turystów. A w dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać, właściwie chciałem pokazać, jaki problem Bali ma z śmieciami i tak dalej, z odpadami. I zobaczę tutaj w tej czystej części Bali, tej bogatej jakby, czy tutaj też znajdziemy śmieci na ulicy i na plaży. Tak wygląda wejście na Nusa Dua Beach. Płatny parking. Za samochód płacimy tu 2000. Na razie jest mało samochodów, jest 11 godzina. Jest bardzo gorąco. Zobaczymy, jak będzie wyglądała plaża. Czy znajdziemy jakieś śmieci, czy nie. Tu mam leżaki do wynajęcia. Nie wiem, w jakiej cenie. Zaraz się gościa zapytam.
No exchange.
Hello sir, how much is a bed?
One umbrella, two mattress, 100,000.
100.
Yeah.
Okay, thank you. Dwa leżaki i parasol. 100 tysięcy. To jest na złote gdzieś. Dokładnie nawet nie wiem. Na euro, czy gdzieś 5 euro, 5-6 euro. Plaża jak na razie wygląda na czystą w miarę. Tu mamy tylko dary na plaży. Zobaczymy, jak wygląda woda. Bliżej wody. Woda ładna, błękitna.
Widać, że plaża dzisiaj była czyszczona. Byliśmy tu wczoraj wieczorem, leżało sporo śmieci, ale dzisiaj jest tutaj, widzę, świeżo zagrabione i nie ma śmieci, nie ma trawy w wodzie. Przyznam się, że jest mi tutaj za gorąco na plaży, za chwilę stąd uciekam. Chciałem tylko sprawdzić, czy będą jakieś śmieci, czy nie, ale jak już Wam pokazywałem przed chwilą, śmieci są zamiatane. Rano zawsze, po południu może to już inaczej wyglądać. Jak będzie przypływ, tak jak wczoraj było mnóstwo plastiku również w wodzie. Teraz lecę dalej, przejdę się trochę przez miasto. Zobaczymy, jak tam będzie wyglądało z czystością. Idę teraz w kierunku centrum Nusa Dua. Ale tutaj ludzie rzadko spacerują. Wszyscy jeżdżą albo taksówkami, albo motorkami. Dlatego przy chodniku nie ma aż tak dużo śmieci. Zobaczymy, jak będzie dalej wyglądało. Trzeba też przyznać, że tutaj na ulicy nie widziałem ani jednego kosza na śmieci. Także ci ludzie, którzy tu pracują, jeżdżą taksówką, czy motorkiem, czy na tych recepcjach w hotelach na przykład, czy na straży, security i tak dalej, nie mają nawet gdzie wyrzucić śmieci, także muszą te śmieci gdzieś tutaj, wiecie, rzucać w krzaki, czy przy ulicy i tak dalej. Dlatego widzi się tu często dużo plastikowych worków i tak dalej, ponieważ jedzenie kupują też w takich workach plastikowych sobie, ryż na przykład na śniadanie to kupuje się w worku plastikowym na ulicy, potem się je z tego worka, a worek się wyrzuca na ulicę. I jak widzicie, tutaj Nusa Dua jest monitorowana. Wszędzie wiszą kamery i są też kontrole. Nie każdy może tu wjechać. Musisz podać, do jakiego hotelu jedziesz, czy do jakiej restauracji i tak dalej, żeby w ogóle tutaj wjechać bliżej plaży. I jest nawet ładnie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda przy ulicy. Wszystko zadbane. Ale za to oczywiście ceny tutaj noclegów są o wiele droższe niż tam gdzieś w głębi Bali, czy nawet w Seminyak, czy w Kuta. Tam jest najtaniej.
Teraz wam pokażę tutaj, jak samochody wjeżdżają w kierunku plaży. To jest też właśnie kontrola. Przez tą bramę tu muszą przejechać. Zobaczcie, każdy samochód jest zatrzymywany i kierowca jest pytany, dokąd jedzie i tak dalej. Czasami nawet sprawdzają ładunek ciężarówek na przykład, albo samochody osobowe nawet muszą otwierać bagażniki. Tu też właśnie przed chwilą sprawdzał tą ciężarówkę, chłodnie. I każdy samochód, który chce jechać w kierunku plaży, musi przejść tutaj przez ten security point. A teraz jestem na jednej z głównych ulic Nusa Dua, która prowadzi do plaży. Na razie nie ma tutaj dużo ludzi. Lokale są puste. Myślę, że wieczorem te lokale się tu nieco zapełniają. I zaraz zobaczymy, gdzie są te wszystkie śmieci na głównej ulicy. A może i w tym mieście jest czysto, jak w Szwajcarii, kto wie. I jak na razie zobaczcie, chodniki czyściutkie, jak u nas w Polsce. Tylko te ofiary stoją przy ulicy, ale nie ma żadnych śmieci. Jak na razie. Halo. A że muszę przyznać, że Nusa Dua naprawdę dba o czystość. W innych miejscowościach, jak oglądaliście film Seminyak, mój pierwszy film tutaj z Bali, to widzieliście, jak wygląda na ulicy, jaki tam jest, ile tam jest tych śmieci. I jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj aplikacja Grab funkcjonuje super. Jeżeli chcecie zamówić jakiś transport, czy to samochód, czy jakiś van, czy motorek, czy nawet chcecie zamówić coś do jedzenia, food delivery, wszystko funkcjonuje tutaj bardzo sprawnie, szybko. Zamawialiśmy pizzę i mieliśmy świeżą pizzę i w odległości kilku kilometrów była ta pizzernia i pizza dotarła do nas w ciągu 15 minut. Byłem naprawdę w szoku. Także to super wszystko funkcjonuje, opłaty są niskie i jedzenie nie jest naprawdę drogie tutaj na Bali. A tutaj na Bali jeszcze trwa uroczystość Kuningan. Zobaczcie, tu jest świątynia i przed świątynią nawet postawili śmietniki. Zobaczcie, aby te dary później wywalać do śmietników, a nie na ulicę. Też się naprawdę rzadko widzi.
I tak wygląda jeden z tych templi tutaj w Nusa Dua, gdzie się znajdujemy. Templi na Bali mamy ponad 20 tysięcy w sumie. Nawet takie ołtarzyki są na rondzie. Zobaczcie tu na skrzyżowaniu. Bardzo fajnie to wygląda i tak jak mówię, wszędzie wszystko jest monitorowane tutaj w tej części Bali. Tu mamy warsztat, naprawa motorków przy ulicy, też ma garaż i naprawia skutery. Ma na pewno mnóstwo pracy tu, ponieważ jak już mówiłem, tutaj wszyscy jeżdżą skuterami. Tu mamy trochę śmieci przy warsztacie, tak jak wam mówiłem. Ludzie, którzy pracują gdzieś, czy to na budowie, czy ogrodnicy i tak dalej. Niby ogród jest zadbany, ale te wszystkie śmieci, wszystko co konsumują, to wywalają potem na ulicę. Ja właśnie zauważyłem takie zjawisko tutaj, że tam gdzie ludzie pracują, czy stoją taksówki, postój taksówek, czy coś takiego, zawsze dookoła jest mnóstwo plastiku. Tu latają kury. Za chwilę spróbuję sobie zamówić motorek przez Grab, żeby mnie podwiózł do hotelu. Pokażę wam jeszcze trochę taki w miarę luksusowy hotel. Pokażę wam, jak to wygląda tutaj w Nusa Dua. I zamówiłem sobie motorek przez Grab. Czekam na niego. Nie chce mi się iść pod górę. Są to gdzieś 2 kilometry. Przejadę się motorkiem, a zapłacę za przejazd gdzieś około 3 zł tylko. I zaraz po mnie motorek tutaj, mam nadzieję, podjedzie z Graba i ruszam w drogę. I już przyjechał po mnie, jedziemy do hotelu. Całkiem fajna jazda. Chłodno, wieje, super się jedzie. Naprawdę nie warto iść taki kawał i się pocić. Jak gościu cię może podwieźć za 3 złote.
I już jestem w hotelu. Przyjechałem sobie skuterkiem. Teraz pokażę Wam, jak wygląda ten hotel. Pójdę na basen. Dziewczyny są na basenie. I tak wygląda jeden z basenów w hotelu, w którym jesteśmy. Mamy bar, lody i tak dalej. Super obsługa. A jeszcze pokażę Wam tutaj te pozostałe baseny. Tu jest jeden. Jeszcze jest jeden taki bardzo spokojny dla dorosłych, bez żadnych tam dzieci ani hałasów. I tam widzicie go kawałek z tyłu. I to tyle. Tu oczywiście też w hotelu nie ma żadnych śmieci na chodnikach. I to tyle na dzisiaj. Chciałem Wam pokazać brud i śmieci na Bali, ale wybrałem sobie nieodpowiednie miejsce, ponieważ tutaj w Nusa Dua jest naprawdę czysto, dbają o czystość, także jeżeli chcecie spędzić tutaj wolny czas na Bali, tak trochę w luksusie i po prostu mieć taki feeling bardziej europejski, to musicie przyjechać właśnie tutaj do Nusa Dua. Macie tu mnóstwo fajnych, luksusowych hoteli pięciogwiazdkowych. Jest duży wybór i ceny są takie jeszcze w miarę jak w porównaniu z europejskimi cenami, czy z amerykańskimi i tak dalej, zachodnimi, zachodnioeuropejskimi, to są w miarę niskie. Tutaj płaciliśmy za 3 osoby ze śniadaniem około 150 euro. To jest gdzieś 700 zł za noc i śniadanie na bardzo, bardzo obfite jest tutaj naprawdę i jest tu super hotel. Także tak jak mówię, jeżeli chcecie mieć spokój, ciszę i takie zadbane tutaj tereny, zadbane plaże, to musicie przyjechać na Bali do Nusa Dua. A na dzisiaj życzę Wam jak zwykle przepięknego dnia. Hej!